Witam wszystkich widzów kanału Tajemity. Pasmo górskie w Arizonie, gdzie znajduje się Międzynarodowe Obserwatorium na górze Graham i urządzenie LUCIFER, jest uważane przez Indian Apaczów za jedną z najświętszych gór w Ameryce. Historia wskazuje, że częściowo rdzenni mieszkańcy uznawali całe pasmo za święte z ukierunkowaniem na górę, dlatego że została wybrana przez konsorcjum M G I O i wiąże się z niezwykłą aktywnością niebiańską obecnie i w starożytności, kiedy to U F O zwane światłami duchowymi przemieszczały się po niebie. Można rozmyślać nad tym, że przyczyniło się to do przypisywania przez Apaczów mocy Układowi Słonecznemu, lokalizacji metafizycznych portali i innych zjawisk nadprzyrodzonych. Mit Apaczów o stworzeniu świata jest w tym względzie wymowny, gdyż jedna z wersji mówi o tym, który żyje na górze, który zstąpił na ziemię w latającym dysku na początku stworzenia. Tutaj mała dygresja. Nie tak dawno temu w jednym z odcinków mówiliśmy o tym, że słowo niebo oznaczało nie miejsce, ale kierunek, na którego końcu znajdowała się góra. Kiedy starożytny człowiek mówił, oni zstąpili z nieba i wskazywał ręką górę jako kierunek, gdzie znajduje się góra fizyczna, wszystko było wiadomo. A kiedy cofniemy się do upadłych i ich zejścia na górę, dowiadujemy się, że upadli aniołowie według tradycji judeo-chrześcijańskiej i apokryficznej księgi Henocha zstąpili na górę Hermon i było ich dwustu. Teraz już wiadomo, że jeżeli mówimy o istotach nieżyjących fizycznie na Ziemi, mamy na myśli istoty z nieba, czyli te, które zstąpiły na górę, co jest równoznaczne z kierunkiem. Na początku nic nie istniało. Nie było ziemi, nieba, słońca, księżyca, tylko ciemność była wszędzie. Rozpoczyna się legenda, po czym dowiadujemy się z niej, że nagle z ciemności wyłonił się dysk. Z jednej strony żółty, a z drugiej strony biały, zawieszony w powietrzu. Wewnątrz dysku siedział brodaty mężczyzna, stwórca, ten, który żyje ponad. Jakże blisko tej mitologii do mitologii judeo-chrześcijańskiej. Chociaż żaden pojedynczy mit stworzenia Apaczów nie dominuje we wszystkich wierzeniach plemiennych, większość grup przekazuje wspólne kluczowe zasady i symbolikę w ramach swoich historii ustnych. Oprócz stwórcy jadącego na niebieskim dysku pojawia się smok obdarzony mocą mowy, który targuje się z ludźmi, a także nadprzyrodzone bramy związane z górami Chinaitich, czyli Chinati Mountains w Teksasie, przez które mogą przybywać istoty duchowe. Czasami duchy te są reprezentowane przez sowę, co dla Indian z plemienia Apaczów oznacza nadchodzącą śmierć, o ile ktoś śni o sowie.
Natomiast Indianie Hopi uważają sowę ziemną Koko za strażnika ciemności, który jest bogiem zmarłych i pilnuje podziemi. To bardzo fascynująca sprawa, biorąc pod uwagę związek z opowieściami o porwaniu przez kosmitów, w których sowa jest przebraniem, dzięki któremu porwana osoba zostaje przekonana, że obcy o wyłupiastych oczach w jej pamięci to w rzeczywistości sowa, którą gdzieś widziała i która zapisała się w jej pamięci. W całej historii chrześcijaństwa sowy kojarzone były z czarami i latającymi czarownicami, a źródła tych legend zdają się pokrywać z wieloma opowieściami o porwaniach, które omówimy później. Wystarczy powiedzieć, że te starożytne, rdzenne koncepcje dotyczące latających dysków, latających stwórców, świateł duchowych, sów, mówiącego smoka lub wielkiego węża, a nawet nadprzyrodzonych bram związanych z pasmami górskimi, pojawiły się na długo przed tym, zanim Watykan zwrócił uwagę na górę Graham. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku amerykański horror science fiction Oni żyją w reżyserii Johna Carpentera przedstawiał bezimiennego włóczęgę granego przez zawodowego wrestlera Rowdiego, Roddiego Pipera, który odkrywa, że elity rządzące to w rzeczywistości kosmici, którzy zahipnotyzowali ludzkość i zarządzają jej sprawami społecznymi za pomocą podprogowych przekazów ukrytych w memach i mediach masowego przekazu. W ważnej, wczesnej scenie Nada, jak nazywa się postać Pipera, wchodzi do zaułka i znajduje pudełko z czarnymi okularami przeciwsłonecznymi. Zakłada je i wkrótce odkrywa, że zawierają one bardzo specjalny filtr. Patrząc przez nie dostrzega rzeczywistość ponurego świata, że globalne media i reklamy w rzeczywistości zawierają totalitarne nakazy posłuszeństwa i konformizmu w konsumpcjonizmie, mającego na celu kontrolowanie nieświadomej populacji ludzkiej przez humanoidalne istoty z groteskowymi twarzami przypominającymi czaszki. Choć w tamtym czasie film okazał się porażką komercyjną, ostatecznie trafił do czołówki dwudziestu pięciu kultowych klasyków, gdzie utrzymuje się do dzisiaj, według magazynu Entertainment Weekly Magazine. Plakaty filmowe i teatralne często można dziś znaleźć w szyderczych artykułach redakcyjnych przedstawiających cele totalitarystów i elit, ale inną sugestią, która zazwyczaj pozostaje bezdyskusyjna, jest to, jak świat może być rzeczywiście opanowany przez nieludzkie siły nieznanej rzeczywistości, o której większość ludzi nawet nie ma pojęcia.
Po pierwsze, z czysto niematerialnej rzeczywistości wiemy, że demony i ich militarystyczne zainteresowanie ludźmi i geografią są faktami ontologicznymi zgodnie z Biblią. W Starym Testamencie demony są postrzegane jako żywa siła stojąca za bałwochwalstwem, to jest Księga Powtórzonego Prawa trzydzieści dwa siedemnaście, a w Nowym Testamencie wszyscy autorzy odnoszą się do ich wpływu. Teksty pozabiblijne, w tym starożytne dzieła pseudoepigraficzne, takie jak pierwsza Księga Henocha oraz pisma stworzone po powstaniu Nowego Testamentu, takie jak Didache, list Ignacego do Efezjan i pasterz Hermesa, potwierdzają tę obawę. Ojcowie Kościoła podkreślali również, że złe duchy starają się pokrzyżować wolę Boga na ziemi, atakując w szczególności ciało Chrystusa i społeczeństwo w ogóle jako niewidzialni pośrednicy, zarówno dobrzy, jak i źli, wkraczający między osobowości duchowe i ludzkie w domu, w kościele, w rządzie i w społeczeństwie. Zrozumienie, w jaki sposób i dlaczego tak się dzieje, zostało wyjaśnione w badaniach demonologicznych, takich jak Rada Boska, termin używany przez uczonych hebrajskich i semickich na określenie panteonu istot boskich lub aniołów, którzy zarządzają sprawami nieba i ziemi, gdzie eksperci zazwyczaj zgadzają się, że począwszy od wieży Babel, czyli wielkiego ziguratu, świat i jego mieszkańcy zostali wydziedziczeni przez suwerennego Boga Izraela i oddani pod władzę pomniejszych istot boskich, które stały się skorumpowane i nielojalne wobec Boga w zarządzaniu tymi narodami. Psalm osiemdziesiąty drugi. Po zburzeniu wieży Babel, wielkiego ziguratu, istoty te szybko zaczęto czcić na ziemi jako bogów, co dało początek kultowi demonów. Warto tutaj pochylić się nad Dziejami Apostolskimi siedem, czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, psalmami dziewięćdziesiąt sześć, pięć i jeden i liście do Koryntian dziesięć, dwadzieścia oraz dążeniu upadłych aniołów do odciągnięcia ludzkości od Boga. Choć panowanie tych bytów i ich cele są często pomijane, ścisła współpraca między siłami zła a nieodrodzonymi architektami społecznymi regularnie odbywa się poza zasięgiem wzroku niezliczonych rzesz, które są ślepe na ich rzeczywistość. Innymi słowy, jak sugeruje film, oni żyją za plecami gubernatorów, prawodawców, prezydentów, dyktatorów, a nawet przywódców religijnych. Niegodziwe moce duchowe poruszają się w machinie kościelnych i świeckich rządów oraz mediów tak swobodnie, jak im na to pozwalają. Ilekroć takie mocarstwa rozpoznają jakąś organizację religijną lub polityczną, która stała się siłą dobra moralnego, podejmują poprzez wyrafinowany labirynt widzialnych i niewidzialnych przedstawicieli działania mające na celu obalenie tej organizacji, jedna sprawiedliwa dusza naraz.
To właśnie w tej ukrytej arenie złowrogiej nadprzyrodzoności organizują się nieodrodzeni ludzie. Pod wpływem demonów są oni organizowani w ramach wielkiego złego systemu lub imperium, opisywanego w różnych fragmentach Pisma Świętego jako szatański porządek. W ponad trzydziestu ważnych tekstach biblijnych grecki Nowy Testament używa terminu kosmos, opisując ten rząd za rządem. To właśnie tutaj ludzkie ego oddzielone od Boga staje się wrogie wobec służby ludzkości, postrzegając ludzi jako towar, którym można manipulować w celu zaspokojenia diabelskich ambicji. Niektórzy badacze uważają, że początki tego zjawiska sięgają odległej przeszłości, kiedy ogień w umyśle Lucyfera sprawił, że potężny cherubin wywyższył się ponad dobro stworzenia Bożego. Niegdyś uwielbiony duch, oszalały z powodu jednoznacznego pragnienia rządzenia, podboju i dominacji, zrodził podobną żądzę wśród swoich wyznawców, która trwa do dziś wśród agentów ciemnej mocy, strzegących uprzywilejowanej symetrii przyczynowo-skutkowej między widzialnymi i niewidzialnymi osobowościami. Na życzenie szatana archonci dowodzą tą nadprzyrodzoną geopolityczną sferą, dominując kosmokratorami, władcami ciemności działającymi w i za pośrednictwem ludzkich odpowiedników, którzy z kolei dowodzą duchami niższej rangi, dopóki każdy szczebel ziemskiej władzy świeckiej i religijnej nie zostanie dotknięty tym wpływem. Gdybyśmy mogli zajrzeć przez zasłonę do tej domeny, zobaczylibyśmy świat tętniący dobrem ze złem, miejsce, gdzie najwyższą nagrodą są dusze ludzkie, a legiony walczą o kontrolę nad miastami i mieszkańcami. Dając temu żywe świadectwo, szatan zaoferował Jezusowi całą władzę i chwałę rządów tego świata. Szatan powiedział: całą tę władzę, kontrolę dam tobie i chwałę ich ziemskich miast, bo to jest mi przekazane. I komu chcę, to dam. Jeśli więc oddasz mi pokłon, wszystko będzie twoje. Łukasza cztery, sześć, siedem. Jak podaje list do Efezjan, to właśnie w tym panowaniu, a nie w ciele i krwi, rozpoczyna się sprzeciwianie się woli Bożej na ziemi. Podczas gdy ludzie i instytucje często są twarzami naszych problemów, konflikt ma swoje źródło poza nimi, w miejscu, gdzie knują niewidzialne siły. Siły te mogą mieć większy wpływ niż kiedykolwiek mógł ktokolwiek sobie wyobrazić. W rzeczywistości istnieje duże prawdopodobieństwo, że pierwsze morderstwo opisane w Księdze Rodzaju było inspirowane przez demony. Czy ktoś się kiedyś zastanawiał, dlaczego grzech jest personifikowany, gdy Bóg ostrzega Kaina? Jeśli dobrze czynisz, czyż nie będziesz przyjęty? A jeśli nie będziesz dobrze czynił, grzech czyha u drzwi. Do ciebie będzie należeć jego pożądanie, a ty będziesz nad nim panował. Księga Rodzaju cztery siedem.
Czy nie wydaje się tutaj dziwne, że grzech to on? A jeśli Kain nie będzie dobrze postępował, będzie pożądaniem grzechu? Jak grzech może mieć pożądanie? Najwyraźniej dzieje się tu coś więcej, a badacze odkryli zaskakujące odpowiedzi. Wspaniałą cechą archeologii jest to, że obecnie rozumiemy kontekst biblijny lepiej niż kiedykolwiek wcześniej. Naukowcy przetłumaczyli mnóstwo tabliczek z Mezopotamii, które nie tylko dostarczają kontekstowych wskazówek do odniesień biblijnych, ale także pozwalają zrozumieć zapożyczone słownictwo semickie. W tym przypadku dokładna analiza tekstu hebrajskiego prowadzi wielu ewangelickich uczonych opowiadających się za nieomylnością do wniosku, że imiesłów hebrajski roebes, przetłumaczony jako leży lub kuca w innych przekładach, jest zapożyczeniem z Akadu, rabisu, oznaczającym demona. W starożytnym języku hebrajskim nie ma samogłosek, więc R B S zapewnia taką elastyczność. Oczywiście są inni uczeni, którzy się temu sprzeciwiają, preferując mniej nadprzyrodzoną egzegezę, ale kontekst fragmentu przemawia za interpretacją demoniczną. Grzech nie czyha, ale demony tak. Biblista John Walton zgadza się z tym, twierdząc, że fakt, iż tekst wspomina o pragnieniu panowania nad Kainem, faworyzuje Rabisu jako demona. Tak więc tuż przed pierwszym morderstwem w historii grzech jest przedstawiany jako demon brama, czekający na dogodny moment zaproszenie, które nadchodzi zbyt wcześnie. Starożytna literatura akadyjska ujawnia bardziej zdumiewające dane. W tekstach medycznych osoby dotknięte grzechem są przedstawiane jako kroczące ścieżką Rabisu. Rabisu go pochwycił. Rdzenne znaczenie tego terminu oznacza ten, który czyha. Cały czas czyha, jako ten lew ryczący. Rabisu, demon. W opisach demonów, które czyhają na swoje ofiary w różnych miejscach, można dostrzec dziwne podobieństwa do współczesnych porwań. Rabis Uri, Rabisu Dachu, Rabis Nari, Rabisu Rzeki, Rabis Harbati, Rabisu Pustkowia. Wygląda na to, że istniało rabisu praktycznie na każde miejsce. To jest niepokojące. Pomijając złe maniery, rozważmy Rabis Uri, Rabisu Drogi. Czy Barney i Betty Hill, jadąc późno w nocy odludną drogą, mogli natknąć się na coś podobnego, objawiającego się fizycznie w nowoczesnym stroju? A co, jeśli istnieje coś więcej, coś ucieleśnionego? A co, jeśli niematerialna lub wcielona rzeczywistość, opisana powyżej, stanowi tylko część historii? A co, jeśli przynajmniej w niektórych przypadkach istnieje coś bardziej fizycznego niż szeptany wpływ demonów na ludzki umysł? A co, jeśli wśród nas żyją namacalne ludzkie hybrydy?
Gotowe przedłużenia umożliwiające wcielenie się lub ucieleśnienie potężnych, kosmiczno-demonicznych bytów, takich jak stworzenia w filmie Oni żyją lub Nefilimowie ze starożytnych czasów? Czy taka koncepcja jest zbyt nieprawdopodobna dla nas, aby mogła być prawdziwa? Czy zdziwilibyście się, drodzy widzowie, dowiadując się, że niektórzy bardzo inteligentni ludzie, w tym naukowcy, wierzą, pożyczając kwestię, którą Carol Ann tak złowieszczo wyraziła w filmie Poltergeist z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku, oni są tutaj. Czy to właśnie ta tajemna wiedza sprawiła, że watykański astronom Guy Consolmagno przytoczył nam biblijną historię Nefilimów jako przykład kosmicznych zbawicieli, do których człowiek wkrótce będzie się zwracał po zbawienie, sugerując, że sam Jezus Chrystus z Nazaretu był produktem hybrydyzacji kosmiczno-ludzkiej? Co tu się dzieje? Wśród badaczy świeckich i religijnych toczy się dzisiaj zakulisowa i potajemna, kontrowersyjna debata na ten temat, która w ostatnich latach nabiera tempa wśród tych, którzy uznają przede wszystkim, że genetycznie modyfikowane rośliny, zwierzęta, a nawet ludzie są już rzeczywistością, o czym powiemy w którymś z kolejnych naszych filmów. Nienaturalne formy życia pojawiły się po raz pierwszy w starożytności i według Biblii jest to zjawisko powtarzalne, co oznacza, że krzyżowanie się ludzi nie tylko miało miejsce w najdawniejszych czasach, ale nastąpiła co najmniej druga fala w czasach Abrahama, Mojżesza i Królestwa Dawida, a co wcześniejsze przepowiedziano, że wybuchnie ponownie w czasach późniejszych. Pokażemy zatem, że pytanie jednoznacznie nie brzmi, czy ludzie byli, mogą być lub są krzyżowani, ale czy w tym procesie biorą udział siły pozaziemskie na wskroś demoniczne. Jeśli tak, czy to oznacza coś bardzo nieprzyjemnego, o czym większość z nas nie chce myśleć, że istnieje forma człowieka, której prawdopodobnie nie da się odkupić?